Chciałem nie grać hymnu Wieczoru Kawalerskiego, bo smutna prawda jest taka, że nie umiem go grać po prostu. Nigdy się go nie nauczyłem przez piętnaście lat, jak on tam leci na gitarze. Ale zmieniłem zdanie, ale chciałem powiedzieć, że wymyśliłem coś, co przez piętnaście lat tworzą się różne tradycje i ja pomyślałem, że no, stworzę nową tradycję swoich własnych koncertów salonowych i będę je kończył tą piosenką, którą za chwilę zagram. To jest też piosenka trochę jak hymn Wieczoru Kawalerskiego. Ona opowiada o tym, bo jak śpiewamy hymn, to tam zawsze wszyscy najgłośniej śpiewają, że człowiek wraca tam, gdzie pił. To jest piosenka o powrotach. To jest piosenka o, o powrotach do miejsc, w których ludzie przeżywają te same wartości. Napisał Wojciech Młynarski, a muzykę Zbigniew Wodecki. Codziennie las gna w nowe strony zadyszany czas. Sto dat, sto spraw wciąga nas, gna nas i moje dni. Wszechobecny pośpiech czasu znak naznaczył i może przez to tak lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myśląc, czy, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami. Lubię wracać w strony, które znam, po wspomnienia zostawione tam, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich choćby nikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz. W samym środku zdyszanego dnia Oglądasz się tak jak ja, jak ja. Oglądasz się tam, gdzie miłość zostawiłaś swą. Ty jedna mnie umiesz pojąć, bo lubisz, lubisz wracać tam, gdzie byłaś już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myśląc, czy, czy nie stanie w nich czasami tamten chłopak ze skrzypcami. Lubisz wracać w strony, które znasz, do mej twarzy tulić twoją twarz, by się przejrzeć w niej, odnaleźć w niej choćby nikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz. Wysłuchaliście Państwo utworu Lubię wracać tam, gdzie byłem już, z muzyką Zbigniewa Wodeckiego i tekstem Wojciecha Młynarskiego. Na gitarze grał Michał Wilgocki, śpiewał również Michał Wilgocki. Serdecznie dziękuję i dobrej nocy. Lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myśląc, czy, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami. Lubię wracać w strony, które znam, bo wspomnienia zostawione tam, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich choćby nikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz.